I już na samym wstępie czuć taki dość niemiły zapach. I czego się najbardziej obawiam przy takich niemiłych zapachach z takich domów, że znajdę tam jakiegoś po prostu trupa. Witam, witam, z tej strony Wietrzyk, a dziś zwiedzimy sobie pewien przeklęty dom. A czemu przeklęty? Zaraz się dowiecie. Wszędzie wokół już praktycznie zaawansowana jesień, a ja właśnie zmierzam do pewnego owianą złą sławą domu i już na samym wstępie czuć taki dość niemiły zapach. Już wam pokażę, jak on wygląda mniej więcej z przodu się prezentuje. I tak, ja już jestem koło niego, on jest cały zarośnięty. Tam widać, nie wiem, czy będzie widać, czy nie będzie widać, już ruina, najprawdopodobniej jakiejś przybudówki. Tak mi się wydaje. A to, co miałem powiedzieć, to już jestem przy drzwiach i czego się najbardziej obawiam przy takich niemiłych zapachach dość z takich domów, że znajdę tam kogoś, że znajdę tam jakiegoś po prostu trupa. Pół biedy, jakby to było jakieś zwierzę. O, tutaj już na wstępie zauważyłem jakąś piwnicę, ale to może zobaczymy sobie na samym końcu. Dobra, tutaj są drzwi i wchodzimy. Widać, że już długo nikogo tutaj nie było. O, niestety, z tamtego budynku, świadcząc po tym dachu, niedługo już go po prostu nie będzie. Wszystko się zawali. Widać, że było kiedyś to zabezpieczane, ale najprawdopodobniej Ktoś już zrobił swoje, ponieważ co mi się tu pierwsze rzuciło w oczy, że wszystko jest wyprute ze ścian i komuś się przydały po prostu kable na złom. Ktoś je już dawno kiedyś temu spieniężył. Dobrze, wejdziemy sobie do pierwszego pomieszczenia, a w pierwszym pomieszczeniu opowiem wam, co tu się ogólnie stało. I tak rzuca się pierwsze pomieszczenie w oczy, czyli taki pokoik, widać, że były chyba dwa łóżka. Tu jakieś papiery, ale zanim przejdziemy do tych papierów, oczywiście biorąc wasze komentarze pod uwagę, postanowiłem pytać okolicznych mieszkańców o historię tych domów, które zwiedzam. I jedna ze starszych babć tutaj, może tak powiem, opowiedziała mi tu pewną historię, że dawniej mieszkała tutaj rodzina, lecz znikła. Po prostu nie wiedzą, co się stało z nimi. Znikła i już. I od tej chwili zaczęły się po prostu tu dziać dziwne rzeczy ze zwierzętami, ponieważ zaczęły tutaj w tych okolicach ginąć. Nigdy nie wracały, znajdowano tylko po prostu ich szczątki potem. Czy tutaj grasował jakiś kłusownik, czy po prostu jakiś, no powiedzmy po imieniu, psychol? Nie wiadomo. No i oczywiście do jakich wniosków doszli okoliczni mieszkańcy, że no w dawnych czasach wierzono w różne zabobony i uważali, że ten dom jest po prostu nawiedzony, przeklęty i że dlatego ta rodzina się z niego wyprowadziła, ponieważ zamieszkał tu zły duch. <laughs> No, każdy wierzy w co chce, wiadomo. A ja wam dam po prostu samym do stwierdzenia, czy to się trzyma kupy, czy po prostu jest zwykłym zabobonem. Zobaczymy. I sobie przejdziemy dalej do zwiedzania tego domku. Tu już nam się na początku rzuciło jakieś dokumenty. Popołudniowe wizytowe. Zima 1967-68. Więc bardzo jakiś stary, może to był jakiś magazyn? Najprawdopodobniej. To już jego resztki.
Tutaj na zdjęciach przedstawiona pani pielęgniarka, a tu dentysta. To najprawdopodobniej jakieś pismo święte. Ciężko mi stwierdzić jakie. O śmierci. Właśnie z tego co zauważyłem, to dużo tych mieszkańców czytało takie właśnie pisemka dotyczące śmierci. No i tutaj resztki jakichś papierków. Może jeszcze zobaczymy. No i tutaj to jest kupon Totolotka. Tak? Totolotek. Może ktoś z Was sobie weźmie numery, kto gra w lotka. Może będą szczęśliwe. Są one z dnia 1973 rok. Może Wam tutaj dam takie zbliżenie na ten lotek. Może ktoś wygra. Dobra. Aha, tutaj mamy jeszcze jakąś gazetę. Niedziela. 1981 rok. I właśnie z tego, co się tam dowiedziałem od tej jednej pani, że ten dom został opuszczony w latach 80. Dokładnie nie pamiętała kiedy, ale właśnie gazety nam mówią, że to były lata 80. 1980. Tutaj, o, jeszcze taka stara jakby kalka. Syn człowieczy? Chyba tak, syn człowieczy tu pisze. Jakby jakaś, ktoś sobie skserował jakieś rozdziały Pisma Świętego. Ciekawe. Tutaj też się dość dużo wala różnych rzeczy. O, takie pisma typowo katolickie. Wow. To jest pleśń. Będę tego dotykał, ale to jest obca forma życia, można powiedzieć. Strych. Nie wiem, czy mi się uda wejść na strych. Czy my będziemy tak szaleni i będziemy wchodzić na ten strych? Jak on wygląda tak? Oczywiście, że wejdziemy.
Wow. Dobra. Jesteśmy. Wybaczcie, że nie wejdę na ten strych, ale się nie da tam wejść po prostu. Możemy sobie tylko tak spojrzeć. Ale strych, tak jak widać, zrobiony jest z... Może tak, o, z dachówek. I z tego co widzę, to nic mi się w oczy ciekawego nie rzuca. Jakoś tak teraz nie mam szczęścia do tych strychów, żeby były jakieś fajne znaleziska. Dobrze, schodzimy, bo ja ogólnie stoję na takiej półeczce i teraz muszę wejść tam. Ale zobaczcie na sam strop. Belkę stropową. Jest masakrycznie przeżarta. I chyba to zrobiły korniki, wydaje mi się. Bo tutaj, no nie, też wilgoć też jest. Musi ciec z tego dachu. Dobra, schodzimy. Dobrze, wracamy do samego zwiedzania. Dość tych akrobacji, ale po prostu nie byłbym sobą, gdybym tam nie zajrzał. Dobrze, tu taka, wiadomo, stara szafa. Już dość zdewastowana, nic w niej nie ma w środku. Jeszcze jakiś talerzyk się uchował. Niestety. Nic oznakowania już nie ma. Pod nogami rumowisko. Aha, tu jeszcze kalendarz z 1984 roku. No i tak jak widzicie, wszystko nam mówi, że to zostało właśnie w tych latach opuszczone. Ło, dobra, teraz muszę tu przejść. Tylko dziwi mnie, czemu ktoś sobie zadał tyle zachodu i wywrócił to łóżko. Dobra. Tu jest jakby taka spiżarka. Fajnie to wszystko się prezentuje, bo ten cały domek jest z drewna. Już wam pokazuję. Jakaś części garderoby czyjejś. O, walizka jeszcze. Tak się prezentuje dach. Tutaj jeszcze się nie zawalił na szczęście. Uuu, już wiem, co tak tam śmierdzi, dobra. Mówiąc szczerze, wiem już, co się tak rozkłada tam. Chyba jakiś ptak po prostu wleciał. Dość duży i no jest w fazie dość intensywnego zapachu, tak powiem.
Ale nie będę wam pokazywał, oszczędzę wam tego, no i po prostu też nie będę pokazywał ze względu na YouTube, żeby się do mnie nie doczepił. Dobra, ale zobaczymy tu na szybko, mniej więcej. O, widzicie? Patrzcie. Tu tego ptaka chyba pióra pozostawały. Nie wiem, czy go coś zjadło i zostawiło. Masakra. Uff. Czasami się trzeba cieszyć. Torebka damska, ale chyba nic w niej nie ma. Że nie musicie tego czuć, co ja teraz przez kamerę. Trochę powiększymy światełko. Tutaj beczka, stołeczek. No i typowe, jak to w takich domach bywa, weki stare, które pozostawały. O, patrzcie, jak te drzwi wyglądają. Są zabezpieczone najprawdopodobniej, żeby było ciepło. Fajny patencik. Tani. I tak czasami sobie myślę właśnie, że kiedyś ludzie, ci starsi, robili zapasy na jakiś ciężki czas, na zimę. Weki, nie weki, zawsze było to jedzenie. Tego jedzenia było pod dostatkiem na wsi. I tak się zastanawiam, czy teraz ludzie młodzi, tacy nawet jak ja, to my w sumie o tym nie myślimy, żeby robić takie zapasy. Jak przyjdzie coś złego, żebyśmy mogli z nich skorzystać, zawsze liczymy na te sklepy. Ale teraz pytanie, jeśli te sklepy wszystkie pozamykają, to jeśli ktoś ma te weki, choć ten jeden wek, czy tam jakieś przetwory, to przetrwa. A ci wszyscy młodzi, pytanie, co się z nimi stanie. Dobrze. Może jeszcze zobaczymy sobie tą przybudówkę. Zobaczcie, jak fajnie tutaj słońce świeci i oświetla te wszystkie właśnie liście, które są złote czy żółte. Naprawdę pięknie wygląda polska złota jesień. Jeszcze wejdziemy sobie tu i zobaczymy. A, jeszcze miałem wejść do tej piwnicy, zapomniałem. Ale tu nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, czy nie będzie widać na kamerze. Nie, jest pusta. Tak jak chyba widać. Jakieś talerze. Nic poza tym. Piwnica została ogołocona.
Teraz muszę przejść przez te chaszcze. Mówiąc szczerze, jeszcze tam nie byłem. Uwielbiam. Zobaczcie, jakie szpikulce dzikiej róży. Nie wiem, czy to mi się uda. Tak, to są szpikulce. I te szpikulce muszę przejść. Dobra. Co nam się tutaj prezentuje? Tu jest jakieś skrzynia. Skrzynia, tam widać jakby taki zameczek. Zaraz podejdziemy bliżej tego zabudowania i zobaczymy, co tam się znajdowało w środku. Może coś jeszcze jest. No i tak jak widać, raczej już sprawa nie warta świeczki. No i tak, to by było tyle. Jeszcze mnie zastanawia, czy nie przyjść po prostu tu w nocy do tej chatki i nie obadać tej sprawy pod kątem paranormalnym, ale to jeszcze się zastanowię, zobaczymy. Trochę się boję tu nawet przyjść w nocy, tak szczerze wam powiem. No dobra, ja wam dziękuję. Na razie, do usłyszenia, do kolejnego. Pa!